No i witam. Mamy czwartek, osiemnasty, dziewiętnasty, nie wiem, nie ogarniam generalnie za bardzo. Do pracy nie chodzę, to i karty drogowej nie wypisuję. Nie wiem, jaki jest dzień. Albo osiemnasty, albo dziewiętnasty, ale chyba dziewiętnasty. Tak mi się wydaje. Jest w każdym razie czwartek. Póki mam wolne, jako Polak, dezynfekuję się po całości. W poniedziałek wracam do roboty. Także nie będę miał takiej możliwości niestety, jeżdżąc samochodem. A póki co po prostu korzystam z tego, co mam z czasu wolnego. No, wiecie jak to jest. Jeśli coś jest zabronione, nie wolno, nie wolno i tyle. Koniec, kropka. Zrobiłem tutaj w, w, tym, tym, w tym dużym baniaczku yy, wentylację. Żona nie śmieje się ze mnie, wiem, że mi się język plącze. Co? Przestań. Dezynfekcja w domu. Daj mi spokój. Zrobiłem wentylację. Taka ta, powiedzmy, o. Tak to wygląda. Płyta to jest sklejka. Udało mi się wszystko. Powiedz, powiem wam tak, w ogóle to jest, kurczę, dla mnie to jest jakiś cud, że udało mi się naprawdę wszystko ruszyć w czasie takim, kurczę, kiedy będę po prostu tego potrzebował zwyczajnie. Siedzę w domu od, od tygodnia i mam wszystko. Mam, mam trzysta pięćdziesiąt uruchomioną. Jakim, jakimś cudem, nie wiem jakim, ale mam trzysta pięćdziesiąt uruchomioną. Pół roku temu jeszcze w ogóle bym nie przypuszczał nic na ten temat, że mi się to uda. Drugi temat. Mam sto dwadzieścia sześć z Malawi uruchomione. U-, udało mi się dosłownie z nim tydzień przed tym całym bałaganem ruszyć to w ogóle, kupić ryby do tego i tak dalej. To jest, no nie wiem, no nie wiem, co mam powiedzieć naprawdę, bo Bo nie wiem. Po prostu nie wiem. <laughs> Śmiejcie się ze mnie. Niech będzie śmiesznie i tak dalej. Ale bez kitu. Wszystko mam. Proszki na moje choroby przewlekłe. Mam zapas, kurczę, ze stycznia na wszystko. Dosłownie na wszystko, na pół roku. Ponad. Nie wiem, jak to się stało. Nie mam pojęcia. Ale mam po prostu. Po prostu mam. Niczym się nie przejmuję. Żarcie w domu jest. Prąd póki co też. Kuchenka gaz, kuchenka do <laughs> gotowania, że tak powiem. Kupio, kup, kupiliśmy gazową. W pełni gazowa kuchenka, w pełni ku, <laughs> elektryczna, tak chciałem powiedzieć. W pełni gazowa kuchenka do gotowania wody, do pieczenia, do wszystkiego. Wszystko mamy.
To ma wspólnego?
Ma, oj żono, ma. No ty jeszcze nie wiesz o tym, ale ja już to wiem. Mamy gazowe zabezpieczenie, w razie czego, gdyby nie było prądu. Grzałkę, grzałki też mam, elektryczne oczywiście, gdyby nie było gazu, to mam grzałki elektryczne. Żeby no nie było to jakieś takie... No nie, nieważne. Sorry. <laughs> Nastukany jestem dzisiaj. Jutro będę, będę miał troski jako przy piątku w Wielkim Poście. Wczoraj miałem troski jako w środzie w Wielkim Poście. A dzisiaj po prostu podchodzę lajtowo do wszystkiego. Także tak to wygląda.
Dobrze, kończ to, bo kończę.
Co kończ to? Co kończ to? Co znaczy kończ to? To ci się pośmieję zaraz tam za, za plecami. Zobaczcie. Taki zrobiłem sobie, o. Wentylację.
Przed chwilą mówiłeś o tym.
Dobra, mówiłem, to powtórzę się. Wszyscy się powtarzają. W telewizji cały czas leci w kółko i to jedno i to samo.
No, a ty przy tele do telefonu przyklejony i czytasz to samo.
I ja tak samo, i ja tak samo, idąc za trendami, zrobię to samo. Nie może być inaczej. Także tak. Kiciuś stłukł tą belkę całą. Świetlówka wylądowała w akwarium jakieś dwa, trzy, trzy tygodnie temu. No. Udało mi się to jeszcze kupić na czas. Udało mi się zrobić to na czas. E, listwa jest, ja wiem, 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 wiem. Jeszcze jej nie wyniosłem do piwnicy, ale uda... <laughs> Ale wyląduje niebawem w piwnicy. <clears throat> Przepraszam.
Eee, także tak, mamy trawkę w domu.
Halo?
Mamy trawkę w domu, ale nie tak jakby ktoś przypuszczał tutaj, kurczę, jakieś, nie wiem, z, z paluchy.
Co?
Nie jest do palenia ta trawa, tylko do wyglądu. Tylko i wyłącznie. Także tak, wszystko udało mi się porobić. Wiem, że Pan Bóg nad nami czuwa. Mam od niego zapewnienie. Tak. Nie wzdychaj, moja żona. Dobrze wiesz, co mam na myśli. I tak to się, kurczę, kręci. Tak to się kręci. W poniedziałek mówię. Do roboty idę. Dzisiaj za przeproszeniem jestem w trzy dupy pijany. Jutro będę trzeźwy, jutro będę różaniec mówił pewnie gdzieś na, na online, na jakimś tam prawdopodobnie u Szustaka, ale ale, ale nieistotne gdzie. Nieistotne gdzie, wa- ważne są chęci i tak dalej. No dobra. To tyle. Taki zwariowany Jack do was mówił. <laughs>